Czcigodny księże prałacie, duszpasterzu, kongregacji braci, szanowni drodzy Państwo. Najpierw wielka wdzięczność, że Państwo chcą tutaj przychodzić, co zostało już przez jednego z Państwa przedstawicieli tak pięknie wyrażone, że jest to dla Państwa miejsce święte, związane ze świętym Janem Pawłem drugim Wielkim. Podkreślamy to, zwłaszcza w tym roku dwa tysiące dwudziestym, bo przecież będziemy świętowali stulecie jego urodzin w Wadowice osiemnastego, osiemnastego maja. Będzie w związku z tym także organizowana pielgrzymka narodowa siedemnastego maja, w przeddzień samych urodzin. Ojciec Święty Franciszek na placu Świętego Piotra odprawi uroczystą mszę świętą dla polskich pielgrzymów, ale także dla tych wszystkich, którzy wtedy na placu Świętego Piotra się znajdą. To się zakończy modlitwą Anioł Pański. Zapraszam Państwa, myślę, że dla kolejarzy znajdzie się szczególnie dostępna droga, by znaleźć się właśnie wtedy, właśnie tam. Dziękuję także z całego serca za ten list poparcia i solidarności, który Państwo uchwalili, który został na początku dzisiejszego spotkania przeczytany przez księdza prałata. Bardzo mnie uderzyły pierwsze słowa tej odezwy, że to, co staram się czynić, głosząc prawdę o Bogu i przez to o człowieku, odpowiada na pragnienia wielu, wielu ludzi, na pragnienia także i oczekiwania ze strony państwa. I sobie to niezwykle cenię. Właśnie dlatego, proszę Państwa, że znaleźliśmy się w, w takiej sytuacji i w takiej chwili, kiedy trzeba niejako za Janem Pawłem drugim powtarzać jego słowa, które wypowiedział w osiemdziesiątym siódmym roku na Gdańskiej Zaspie. Mówię do was i za was. Ja zdaję sobie sprawę z tego, jak wielkie są dzisiaj zagrożenia i jak ten świat współczesnej kultury, także mediów, knebluje ludziom usta w inny sposób niż to było w czasach komuny.
Ale wielu ludzi w świecie, o którym się mówi, że jest powszechna wolność i tolerancja, nie może wyrazić tego, co czują ich serca, co jest dla nich święte i za co są gotowi dać bardzo wysokie świadectwo. Znalazłem się tutaj, jak głęboko wierzę, bo tak chciał Pan Bóg. Ale też tym bardziej czuję, że jestem odpowiedzialny za to, aby w jakiejś mierze, zapewne bardzo ułomnej, ale jakoś, przedłużać tę wielką misję Jana Pawła drugiego, a wcześniej jeszcze kardynała Wyszyńskiego, który siódmego czerwca tego roku zostanie ogłoszony błogosławionym świętego katolickiego i apostolskiego Kościoła. Bronić człowieka, bronić każdego człowieka, nie tylko ludzi wierzących, bo broniąc prawdy o człowieku, jego godności, jako kobiety, jako mężczyzny, broniąc prawdy o tym, czym jest małżeństwo i czym jest rodzina, zdajemy sobie sprawę, my bronimy wszystkich przed tymi kłamliwymi i yy, urągającymi godności człowieka ideologiami. Jan Paweł drugi, mówiąc to w Zaspie, czy na Zaspie w osiemdziesiątym siódmym roku, mówił to w czasach, kiedy ciągle jeszcze, przynajmniej oficjalnie, był głoszony tak zwany światopogląd naukowy, ideologia, która nic wspólnego z nauką de facto nie miała. Dzisiaj mamy do czynienia z ideologiami, które wyrosły z tego samego źródła marksistowskiego. Mówimy neomarksistowskie. Ale tak samo jak wtedy miały na celu destrukcję człowieka, małżeństwa i rodziny. Dzisiaj się robi to w inny sposób, jeszcze bardziej przemyśla, przemyślny, przez to bardziej niebezpieczny. Ale przecież nie pozostaje nam nic innego, jak właśnie głosić prawdę o człowieku, głosząc prawdę o Bogu, który objawił się w Jezusie Chrystusie, bo kiedy tę prawdę się głosi, broni się człowieka. Mówię to do Państwa naprawdę z wielkim przejęciem, czując Państwa solidarność i bliskość serc. Za to jestem bardzo wdzięczny. Naprawdę rzadko mi się kiedy zdarza, żebym czuł także wewnętrzne wzruszenie, ale tak to jest. Dziękuję Państwu za to. Właśnie dlatego, że jesteśmy w okresie, jutro się kończy, Bożego Narodzenia, w tym ostatnim etapie tych świąt, czyli świąt Bożego Objawienia.
Świętujemy nie tyle narodzenie, ile to, że Chrystus się objawił światu, a świat go przyjął w postaciach mędrców, którzy przybyli do Betlejem ze wschodu i upadli przed nim na kolana, przed Bogiem i jednocześnie przed człowiekiem. My musimy to samo robić, bo jak długo będziemy uznawali nad sobą Boga, który nas stworzył, stworzył ten cudowny świat i który nas kocha, dając swojego Syna, tym samym zawsze jesteśmy na straży człowieka, jego godności, jego przeznaczenia do kochania, do solidarności, a ostatecznie do szczęśliwości wiecznej. Państwo mówili tutaj o solidarności. Ja pamiętam ten czas roku osiemdziesiątego. Wróciłem po studiach na początku lipca i byłem świadkiem tego gorącego lata osiemdziesiątego roku i tych zmagań, by została Solidarność jako związek niezależny, zawodowy uznana przez władze państwowe. Do tego do, doszła ta historia kolejarzy Solidarności, która jakby znalazła swoje zogniskowanie we Wrocławiu. Jestem wdzięczny za tę książkę. Jestem wdzięczny także za to przypomnienie, jak kolejarze wpisywali się w historię Polski, Polski niepodległej. Ten wspaniały obraz kolei sprzed stu lat, przypominający to, co się wtedy wydarzyło. Proszę Państwa, ja pamiętam lokomotywy z tamtych czasów. Chociażby dlatego, że jak Państwo doskonale wiedzą, w Wolsztynie, w Wielkopolsce jest cała wielka ekspozycja starych lokomotyw. A mówię o tym również dlatego, że nie byłoby powstania wielkopolskiego, a, a ostatecznie nie byłoby wolnej Polski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i później, gdy chodzi o Wielkopolskę, gdyby nie przyjazd Paderewskiego pociągiem do Poznania w drugie święto Bożego Narodzenia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Mimo zakazów ówczesnych władz pruskich przywitano go na dworcu letnim z ogromnym entuzjazmem i zawieziono do hotelu Baza w centrum Poznania.
I taki był wielki entuzjazm, taka radość, że przybywa wielki rodak, który jest jakby symbolem oczekiwań, że mimo protestów i mimo prowokacji pruskich, a może właśnie dlatego, że te prowokacje miały miejsce, spontanicznie wybuchły walki w Poznaniu, rozszerzyły się na całą Wielkopolskę i jest to, jak wiemy, najważniejsze z tych udanych do końca powstań w naszej historii, w historii naszej ojczyzny. Ale nie byłoby tego bez kolejarzy. I też taka piękna rzecz od jakichś, od jakichś, od kilku czy kilkunastu lat, właśnie wtedy jest inscenizacja w Poznaniu przypominająca przyjazd Paderewskiego do stolicy Wielkopolski. To jest początek obchodów powstania znanego dla Wielkopolski, a przecież i dla całej Polski powstania wielkopolskiego. Tych więzów, które nas łączą, jak Państwo widzą, jest bardzo, bardzo wiele. I nie chodzi tutaj tylko o Kraków, o Małopolskę, co oczywiście jest dla mnie bardzo cenne i drogie, ale także o Poznań, ale także o Łódź, która także dzisiaj tu jest reprezentowana, z czego się bardzo cieszę. Mówili Państwo także o tym, że wiele się robi, gdy chodzi o infrastrukturę kolejową w Polsce. Tak jest, ja tego doświadczam, bo jak Państwo wiedzą, co jakiś czas korzystam, e, zwłaszcza z Intercity, dzięki któremu, dzięki czemu mogę stosunkowo szybko udać się czy to do Warszawy, czy do Poznania, rodzinnego mego miasta. I widzę, jak się to wszystko cudownie zmienia, zwłaszcza w ostatnich latach. Ale Państwo doskonale też wiedzą, że rozwój kolejnictwa w Polsce to nie tylko problem infrastruktury. Oczywiście to jest bardzo ważne, ale to jest problem ludzi. Tych, którzy obsługują całą tę wielką, unowocześnianą obecnie sieć kolejnictwa w Polsce. To są ci, którzy prowadzą kolejne składy kolejowe, którzy obsługują wagony, którzy są na stacjach w całej tej skomplikowanej strukturze, o której Państwo sami najlepiej wiedzą. Mówię właśnie dlatego, że spotkanie z Państwem jest kolejnym dowodem na to, jak, jak możemy, musimy nawet z wielką nadzieją patrzeć na przyszłość polskich kolei państwowych. Właśnie dlatego, że Państwo tu obecni reprezentujący swoich kolegów, koleżanki w pracy.
Podkreślają ten bardzo ważny wymiar ludzki, przejawiający się także w zatroskaniu o człowieka, jego godność, o rodzinę i o Boga, bez którego cały ten porządek ludzki nie ma sensu, bo jest pozbawiony fundamentu. Proszę w tym trwać, w tym zatroskaniu o człowieka. Proszę w tym trwać, bo w ten sposób Państwo przedłużają to, co z taką mocą, z taką siłą, takim heroizmem głosił do nas święty Jan Paweł drugi. Jak Państwo doskonale wiedzą, idea solidarności była mu bardzo bliska, ale właśnie dlatego, że on rozumiał, że jest to słowo w jakiejś mierze świeckie, ale tłumaczące to, co znajdujemy w Ewangelii, czego uczy nas Pan Jezus, by kochać drugiego człowieka jak siebie. I dlatego, że chcemy kochać drugiego, jesteśmy z tym drugim solidarni na dobre i na złe. Życzę Państwu, żeby ta solidarność znajdowała swój wyraz właśnie w tym, co jest przede wszystkim na dobre, to znaczy, żeby było jak najwięcej tych dobrych wydarzeń. Mimo że czasem nas zaskakują i zas-, zasmucają trudne wydarzenia, chociażby to, co słyszeliśmy, że dzisiaj kolejna ofiara e, związana z pracą kolej-, na kolejnictwie w, w Wielkopolsce w Szamotułach. Pomodlimy się za tę ofiarę też jeszcze dzisiaj. Uważamy, że to tak musi być po prostu za tego, za tę osobę, która straciła życie i za jego najbliższych, za jego kolegów, koleżanki w pracy, bo to przecież wszystkich jakoś dotyka. Ale pomodlimy się przede wszystkim o dobry rok dwa tysiące dwudziesty. Dla Państwa, każdego z Państwa osobiście, dla Państwa najbliższych, rodzin, ale także dla tych środowisk, które Państwo reprezentują, dla całej naszej ojczyzny, która przecież Państwo najlepiej o tym wiedzą, nie może funkcjonować. Nie wyobrażam sobie, jakby mogła w ogóle dobrze funkcjonować bez P K P, bez polskich kolei państwowych. Tych, którzy są takim systemem, jeśli można powiedzieć, nerwowym całej naszej ojczyzny, który, systemem, który łączy, który jest przepływem dobrej energii, który umożliwia spotkanie się ludzi, spotykanie się możliwie często i w coraz lepszych warunkach, przekazywanie także tych wszystkich rzeczy, które związane są z działalnością cargo.
Dziękuję Państwu za obecność. Życzę szczęśliwego nowego roku, otrzymania błogosławieństwa Bożego za przyczyną świętego Jana Pawła drugiego, ale także za przyczyną Prymasa Tysiąclecia, który niedługo wyniesiony oficjalnie do blasków ołtarzy, będzie tą postacią, do której będziemy mogli z całą ufnością zwracać się o pomoc, zwłaszcza w tych sprawach najważniejszych dla nas i dla Polski, naszej Ojczyzny. Wszystkim Państwu z całego serca szczęść Boże. Ale zanim, zanim pobłogosławię opłatki, odmówmy zdrowaś Mario za tę osobę, która dzisiaj straciła na kolei życie.